Witam Państwa serdecznie, Tomasz Jaskóła, kandydat do Sejmiku Wojewódzkiego. Zapraszam Państwa w imieniu wszystkich kandydatów naszej listy Komitetu Wyborczego Wyborców Niezależny Samorząd Województwa Śląskiego na debatę. Debatę, e, która ma potrójny temat. Innowacje, rozwój, dotacje Unii Europejskiej. Zapraszamy Państwa na godzinę siedemnastą, dwudziestego siódmego października, czyli w poniedziałek, na ulicę Łódzką osiem przez dwanaście. Dlaczego musisz tam być? Dlatego, że pokażemy Ci profesjonalistów w akcji. Oczywiście zaprosiliśmy również tych, którzy startują z innych list, partyjnych, niepartyjnych. Ale przekonacie się Państwo, że jesteśmy przygotowani bardzo dobrze do wyborów. Jesteśmy ludźmi, którzy wiedzą, jak oszczędzić Państwa pieniądze i którzy doskonale wiedzą, co robić w sejmiku. Przyjdźcie, a później szesnastego listopada głosujcie na nas.